Better love me again. You better love me again. You better love me again.
Zobaczmy na składy, z nimi też jest związana ciekawa historia. W bramce Anglików Jordan Pickford numerem pierwszym, blok defensywny tworzą numer sześć Maguire, numer pięć Stones, numer dwa Walker. Jeżeli chodzi o linię środkową, Young osiemnaście, Lingard siedem, Henderson osiem, dwadzieścia jeden. To jedyna zmiana w składzie Anglików. Loftus-Cheek z numerem dwunastym Kieran Trippier, numer dziewięć Harry Kane i numer dziesięć Raheem Sterling. W bramce Jaime Penedo numer jeden, w linii defensywnej Davis numer piętnaście, Escobar numer cztery, Roman Torres kapitan numer pięć, Murillo numer dwa, Jose Luis Rodriguez numer dwadzieścia jeden, to już pomocnicy, Godoy numer dwadzieścia, Gabriel Gomez numer sześć, Armando Cooper numer jedenaście, Edgar Barcenas numer osiem i Blas Perez numer siedem. Mają szansę na kontrę, Gomez, Gomez zostawił piłkę, tutaj pojawia się szansa, ale od razu z pierwszej piłki chyba niepotrzebnie. Trippier w końcu wykonuje ten rzut rożny, dośrodkowanie i gol! jeden do zera, ależ się rozpoczyna to spotkanie dla reprezentacji Anglii. Ósma minuta i łamią ten panamski mur, który został skruszony natychmiast po stałym fragmencie, po rzucie rożnym defensywy Murillo. Bez kompleksów utrzymał piłkę w polu gry.
Świetnie.
Szansa dla Panamczyków. Barcenas obok bramki.
Bardzo dobry strzał. Piłka chodzi jak na razie dobrze. Dwa kontakty bez przyjęcia przy konstruowaniu akcji i oczywiście próba.
Trippier w pole karne, szansa dla Anglików. Roman Torres i będzie rzut karny.
Karny.
Harry Kane czy Jaime Penedo? Harry Kane dwa do zera, nie było wątpliwości. Kapitalne uderzenie, bomba z jedenastki, Harry Kane. Ashley Young, niedokładne zagranie, ale przejął piłkę Lingard, nabiera szybkości ta akcja, Lingard, Lingard!
Świetnie.
Ależ gol! trzy do zera, Jesse Lingard! No to jest właśnie skutek tego, że zostawili mu troszeczkę miejsca, ale też sam powalczył o tę piłkę. Pewnie dużo wariantów mają przygotowanych nie tylko na to spotkanie podopieczni Southgate'a i to jeden z nich, szansa dla Anglików, Pele do drogi, jest gol!
Nie. Ale zagrali akcję.
cztery do zera, John Stones poszedł za ciosem i dorzuca kolejną bramkę w tym spotkaniu. Wiele do powiedzenia, ale chyba najwyższy czas też zaprezentować się dobrze na boisku. Dośrodkowanie Penedo. I będzie kolejny rzut karny.
I rzut karny.
Harry Kane. Harry Kane! pięć do zera w ten sam sposób podwyższa rezultat napastnik Tottenhamu.
Strzał.
Tak, powtarzalny jest Kane, znowu precyzyjny, bardzo silny strzał.
Raheem Sterling, Raheem Sterling, Penedo szybszy i skuteczniejszy niż piłkarz Manchesteru.
Na offside nie wygląda. Puścił sędzia. Southgate decyduje o drużynie. A...
Szansa i gol! Ale czy był na spalonym Harry Kane? Za chwilę się pewnie o tym przekonamy bardzo dokładnie.
Zobaczmy. Na razie nie pokazują nam tej decyzji arbitra, zarówno liniowego, jak i
Tonował nastroje, mówił, że niczego nie wygrali Anglicy od pięćdziesięciu lat, ale po takim popisie zobaczmy, szansa dla Panamczyków, Pickford broni, mają problemy z wybiciem piłki jeszcze Anglicy.
Stonesowi.
Szansa dla Anglików na dalszy słupek, zagrana ta piłka, mają problemy z wybiciem jej piłkarze Anglii. Jak choćby kilkanaście sekund temu szansa dla Panamczyków, Roman Torres.
Aj, no świetna, świetna sytuacja.
E, ale o tym może za chwilę. Dośrodkowanie, szansa dla Panamczyków, gol!
Ale piękna bramka.
A więc jednak udało się trafić po raz pierwszy w historii Mistrzostw Świata Panamie.
No i bardzo fajnie.
I zobaczmy tą radość.